Dzień dobry. Dzisiaj omówimy Hondę Hondę, Hondę Type-R G T.
WOJNO.
Tak, moi kochani, jest sztosik. Mamy dzisiaj dwa zero V T, trzysta dwadzieścia koni, ośka, przód napęd. Jeden z najszybszych samochodów przednapędowych na Nürburgring. Serio fajnie, z tyłu macie lasery, tutaj wiecie, z karabinków, ciu, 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 ciu. <laughs> Wygląda to naprawdę świetnie. I dzisiejszy odcinek będzie troszeczkę inny, ponieważ zrobimy sobie takiego szorcika, wady i zalety, co nas wkurwia, a co nas cieszy. No, to ten tego, nie? To chodź do środka, nie? <laughs> Pierwsze, co cię wkurwia, jest niepozorne, bo to jest taki guzik na zewnątrz. Patrz, patrz, patrz. Czasem chcesz zamknąć drzwi, nie? I klikasz guzik. I się zamknęły, nie? A teraz chcesz otworzyć. Kurwa. Za każdym razem! Czasem trzeba kliknąć. Patrz, teraz będzie dobrze. No mendo jedna! O! Widzicie? To jak tylko deszczyk trochę popada, jest mokro, to system dotykowy głupieje. To pierwsza rzecz, która cię wkurwia. Druga rzecz, która cię wkurwia, to patrz, odpalasz samochód, no tak dalej. Sprzęgło, hebel. Odpalił. Nawet brzmi, nie jest zimny. Dobra, jednak nie brzmi. E, no i zapinasz pasa, tak? Siadasz sobie ten, ten. Fajno, fajno, to jakieś systemy, naprawdę fajny interfejs. Pierwsze co robisz, to włączasz ereczkę, pyk. Co robi ereczka? To tutaj było takie, no wiecie, tu jest R, nie? Tu macie tam sport i macie komfort. Na komfort podpaliłem pierwszy raz w historii teraz. To wróćmy na R-kę. R-ka jest o tyle fajna, że robi wam międzygazy. Mega sprawa, pokażę wam. I, i daje dźwięk silnika z głośników. No superancko. No ale to nas wkurwia. No dobra, wciskamy sprzęgło. Dotykamy gałkę.
A ona jest zimna jak nogi twojej dziewczyny wieczorem, nie? Ta gała jest zawsze zimna, po prostu. No jak jest zimno, to ona jest zimna, no, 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 no i tyle, no, no. Nie spodziewaj się jakichś cudów widów. Jedźmy sobie spokojnie. Ty, Kamil może mieć zapiął pasy. A, no i Honda mówi po polsku. Zapnij pasy, baranie, słyszeliście to? Cześć, Kamil. Przerwał nam odcinek. Jako iż, że jest to ośka, to patrz, co się dzieje. <clears throat> Nasz samochodzik wpada w konwulsję. Za każdym razem, gdy jedziemy, odczuwamy konwulsję. Mniej więcej to działa w ten sposób. Za każdym razem. Uff. Trochę się nią najeździłem, to powiem wam szczerze, że już mi się tak... Wchodzę do domu, łapię za klamkę. Jeden, nie? Mniej więcej, no ale wiecie, jak, jak to z V T kiem, nie? Kolejna rzecz, która wkurwia, to bardzo nieintuicyjny system wycieraczek. No kurwa, nie mogę ich wyłączyć, ale naprawdę się starałem. Ech, a jeżdżę nią od tygodnia. A, nasza potęga, chwała i moc. V T E C, turbina dwa zero, trzysta dwadzieścia kunia. I ponad pięć sekund do setki. Trochę słabo, no. No ale no. Fajnie się tym jeździ w zakrętach. Na prostej to nie idzie. Ciekawe, czy zamknę, czy nie? Hop. No jak czemu ja tych wycieraczek wyłączyć nie mogę? Przecież kurwa jest pozycja zero do chuja. Jest off nawet. Co to w ogóle jest? <laughs> What the fuck? <laughs> Mówiłem? Mówiłem? <laughs> Patrz na międzygazy. A wam pokażę, o co chodzi. Sobie jedziemy, trójeczka, czwóreczka i zobaczcie, teraz redukuję. Nie wciskam gazu. Widzisz? Zobacz, noga tu jest, patrz. Widzisz jak ja, patrz, jest międzygazy, chłopie. Patrz, czwórka, nie? I trójka. A teraz nie, bo muszę dać gazu. Okej, wchodzi na czwórkę. Żeby nie było jeszcze raz. Hep, trójka. Międzygaz. Międzygaz. <laughs> Jak jestem zajebisty gościu, kurwa. Robię międzygazy mocą umysłu. Naprawdę jest to sztos. I też bardzo fajne i wygodne podczas jazdy. Czyli sobie jedziemy naprawdę normalnie na ereczce. Wchodzimy sobie na trójkę i nie występuje żadne szarpnięcie. Zobaczcie, wchodzę na dwójkę, mam teraz sześćdziesiąt na godzinę, wchodzę dwójkę. Kamil szarpnęło coś, kompletnie nic, nie? Naprawdę międzygazy to mega sprawa. Nie da się ukryć, że zaletą na pewno jest wygląd. Wiele osób może się nie podobać, ale kurde, no taki trochę Transformers, wiecie co, Go Go Power Rangers. Naprawdę wygląda niesamowicie i inaczej, po prostu jest inny. Ja lubię inność. Szczerze powiedziawszy, ten twarz, ta morda, ten grill wygląda taki szczupak.
No kurde, no serio fajnie to wygląda. No. Jedziesz i ludzie naprawdę się patrzą, więc uważam to za wielki plus. Tu jakieś, wiecie, loty, które do niczego nie służą, spryskiwacze, które nawet fajnie wyglądają, jakieś takie cholera wie co, lampki, dokładki, splittery, e, karboniki, e, lasery, lasery, bo to jest laser. No ogólnie fajnie, chodźcie z tyłu, na przykład, o, lusterka, jakby miały ci uciąć nogę. Tutaj jedna płetwa rekina, druga płetwa rekina, trzecia, czwarta, piąta, szósta, siódma płetwa rekina i mega wielka big płetwa rekina. Możesz na łyżwach jeździć, stary, otwierasz Type-Ra, popierdzielasz na łyżwach. Z tyłu też, jakieś tutaj, wiesz, tu kolejne jakieś cholera wie, korondy jakieś, co to jest? Dyfuzor, potrójny laser z tyłu, szucha ogniami, tu po środku masz y, promień śmierci, a po boku masz y, symulator mikroatomówki. O, naprawdę, ten Type-R to po prostu jest to rakietowy Go Go Power Rangers. Tak, Go Go Power Rangers. Nawet jak drzwi otwierasz... O, zadziałało, kurde, szok. Drzwi otwierasz, wchodzisz, to wszystko wygląda jak Go Go Power Rangers, więc naprawdę jest nieźle. Myślę, że e, niebieski Ranger go projektował. No ale felgi ma też ładne. Felgi też oczywiście, zobaczcie jak wygląda. Ja was przepraszam. No ale naprawdę, słuchajcie, jeżeli chodzi o wygląd, rzuca się w oczy i ten niebieski naprawdę jest ślicznym kolorem. Występuje tylko w wersji G T. Uuu, ale piździ, idziemy do fury. Ruszamy sobie dalej. Kolejna fajna zaleta to fakt ceny. Fakt ceny, czaisz? Fakt ceny! <laughs> Ten samochód można kupić od stu pięćdziesięciu czterech tysięcy dziewięciuset. Tak dokładnie podam, jak się postaram. Do... Już zapomniałem. <laughs> Do stu sześćdziesięciu pięciu. <laughs> Więc naprawdę nie jest to drogi samochód. Zapalowały mi okulary, nic teraz nie widzę. Kamil, jak miał coś przywalić, to mi powiedz, teraz próbuję wysuszyć. Jeżeli chodzi o ten zakres cenowy, naprawdę jest przyjemny. Nie mówcie mi, że za taki samochód, który naprawdę jest bardzo szybkim, dobrze trzymającym się w zakrętach, mającym takiego cichutkiego blow-offa, ale mającym dwa zero, turbinka, trzysta dwadzieścia koni samochodzikiem. Nie fajnie jest płacać za tak małą cenę. Moim zdaniem fajnie i naprawdę cena jest taka przystępna. Samochód ma w sobie wszystko. No ale już lećmy do kolejnych wad. Jeżeli masz kubły, jak ja mam kubły i chcesz mieć grzanie fotela, bo albo jestem amebą i mam problem z mózgiem i nie odkryłem w ciągu czternastu dni, jak włączyć podgrzewane fotele, ale wydaje mi się, że po prostu nie ma. Kolejną wadą są drzwi. Więc otwieramy sobie drzwi, chcesz się zamknąć, nie? No teraz się akurat zamknąłem jak na złość, ale patrz. Tak lekko chcesz, nie? O, i się nie zamknął. Jeszcze raz. Musisz zajebać. Rozumiesz? Musisz zajebać, tak? Byku.
Czekam, aż znowu będziemy popijać Bacardi w klubie ze szklanki.
Nie wiem, o co chodzi z szybą, ale z tej wysokości jest walnięcie. To już normalnie, a tutaj o.
Dlaczego? Dlaczego? Dobra, ten, ten, jeszcze nie, jeszcze nie, niech tu przyjedzie, bo tu Elka popierdala. Tu jeszcze kurwa Range Rover jedzie, poczekaj. Trzy, dwa, jeszcze nie. To czas na wielki test, wydecha. Awe Kamil do tyłu, tam paka wydecha. Co tu się dzieje? Ale dlaczego tak? Dlaczego ja bardziej słyszę silnik niż wydech? Ale dlaczego? Dlaczego? Po co to? Po, po, po co? Ludzie kochani, po co? No przysięgam wam, no bardziej słyszę silnik, tak? Chodź tu Kamil do mnie, chodź do mnie. Daj kamerę tak na wprost. Słuchajcie, co słyszycie bardziej, silnik czy wydech? Co, co tu się, co tu się stanęło? Honda! Dlaczego? Po co ten wydech, jeśli to brzmi jak Yaris? Przepraszam, Yaris jest głośniejszy, bo już dawno do rdzy przerdzewiał przelot mam na wydechu. Nie mogę z tego samochodu. Ogólnie Honda wprowadziła system samobójcy, słuchajcie. Bo to jest ręczny elektryczny, nie? No i ten ręczny, no nie powinien działać podczas jazdy, nie? No i zobaczcie, jedziemy sobie, jedziemy, tak powolutku. Wciskam sprzęgło, wciskam ręczny. What the fuck? To jest tak zwany system samobójcy od Hondy, nie? Wiecie, co jest najbardziej tym przerażające, że ja sobie jechałem tą Hondą tako. Ja sobie jadę sobie jak spokojnie jak człowiek. Tu łatwo jest zaczepić w tym miejscu, bo to jest z biegu schodzisz i łatwo jest zaczepić, a to jest bardzo delikatne, nie? Jedziesz sobie, jedziesz, klikasz. No człowieku. Nie wiem, czy to jest wada, czy, czy zaleta. Napiszcie w komentarzach. Honda ponoć super dobrze się trzyma, to sprawdzimy. Odpalamy jedyne, odpalamy dwójkę, kierownica na maksa i gaz. Ty, naprawdę, ej. Nie żeby coś, ale akurat tutaj sądziłem, że będę się śmiał. A ona się, kurde, przy czterdziestu na godzinę kręci w miejscu. Szok. I jeszcze ma taką przeszkodę po środku. Ty panonią, to jaki szatan. E, tutaj rzeczywiście daje plusa. No ale tak jak mówiłem, Honda jest niesamowitym... Ale mi się kręci w głowie. Fuck, muszę się zatrzymać, kurde. A, to jest bagażnika.
Sorry, bo to jest bieda. G T nie ma wsporników, nie? Więc... No. No! <laughs> Perfekto. Japońska inżynieria. W środku mamy. Kurwa, no bagażnik jak bagażnik, alpaki bajer. Dwa. Widziałeś? Nie wiem na co to. A zobaczymy, czy się ładnie zwinie. <laughs> Honda wprowadziła genialny system ułatwiania nam życia w korkach. Brake hold. Klik. Klikamy brake holda. Wciskamy sobie, nie wiem, no luzik czy coś tam, nie? I puszczamy wszystko. I samochód nam nie pojedzie. <gasps> Genialne. No tak, jest to genialne. Po takim kątem sobie jedziesz, wiesz, i nie musisz tego hamulec sprzęgło, tylko wiesz, klikasz sobie sprzęgło, wciskasz sobie jedyne, nie? I dajesz gazu i, i jedziesz. Cześć, byku. Tak, wiem, Kamil, że jest czerwona. Nie bój się, nie powiem na czerwonym. <laughs> Tylko nie nagrywam prędkościomierza wtedy, nie? Tylko mnie. A teraz zadamy sobie najbardziej kluczowe i najważniejsze pytanie związane z tym samochodem. Kamil, czy bonbon jest na miejscu? Tak. Nasze, najwa... <laughs> Nasze najważniejsze pytanie. Bonbon to odprawa od mikrofonu. <laughs> Czy to zapierdziela? Sprawdźmy. Ha! No nie zapierdziela. No. Idź, dawaj, leć, leć. Gdybyś jeździł na co dzień Golfem G T I, wsiadł do czegoś takiego, no to rzeczywiście mogłoby to iść. Mogłoby to iść. Ale nie idzie. A dlaczego? Bo jest tu seria, nie są wycięte katalizatory, ale tego nie robimy. Eee, nie ma chipa, nie ma blow-offa. Trzeba to założyć. I wtedy może będzie szła. Czwóreczka, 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 czwóreczki, czwóreczki, jak tu chełpniesz nas. Hop. No. Ale ładnie mi przynajmniej zjeżdżają. Ale z czwórki powiem wam, że nawet, nawet, nawet. I fajne jest wejście na wyższe biegi. Fajne jest wejście, tylko niech mi teraz nikt nie wymusza, bo prędkość jest naprawdę e, odpowiednia z przepisami ruchu drogowego. Tak. Czyli zawrotna! Jeżeli chodzi o środek Type-Ra, wszystko wykonane jest ślicznie, szczególnie w wersji G T, czyli karboniki, czerwone wstaweczki, interfejsik, to wszystko ładnie tutaj wygląda, ładnie się komponuje. Kierownica w alkantarze, tutaj gała nasza srebrna, piękna, śliczna i powabna. Tutaj mamy indukcję, która naprawdę działa i naprawdę ładuje nasz telefon, serio, nie żartuję, taka jest prawda. Jeżeli chodzi o wykonanie, serio, jest spoko, jest naprawdę fajnie. Tutaj mamy też alkantarę, kurde, tutaj schoweczek fajnie, taki ruszający się, cwaniakujący i też mięciutki. Trochę piano, piano black. No, taki pozytyw. A teraz negatyw. System interfejs muli tak, że działa po prostu tragicznie.
To już jest normalnie hardcore jakiś. Po prostu muli. O, widzicie? <laughs> On jest akurat średnio dopracowany. Ja sobie po prostu klikam audio i tego nie ruszam, bo to, o, widzicie? O, dobra, odpaliło się, jest git. Podczas całego dnia nagrywek z tym samochodem, całego dnia, czyli dwóch i pół godziny, odkąd go odpaliłem, <laughs> nasze spalanie wyniosło trzynaście litrów na seteczkę, trzynaście jeden dokładnie. Nie jest to dużo moim zdaniem, no ale wiecie, ja jeżdżę Camaro z jeden jeden L X, które mają tysiąc koni i one pali tak normalnie czterdzieści pięć, więc może dla mnie to nie jest dużo. Nie wiem jak u was, eee, ale ogólnie chyba jak na takie normy europejskie to nie jest za dużo. Każdy Janusz i tak powie, że za dużo, no. Każdy Janusz powie tak za dużo, za dużo, za dużo. Mógł palić zero. <laughs> Pania szybę umyje. Czy wy to widzicie? Volvo, czyli w moim języku Colco. Ze spoilerem. No i, no i my mamy chujowy spoiler w porównaniu z nim, nie? On to naprawdę ma no klasę, jeszcze w tym samym kolorze. Mamy czarny, a on zobacz, w tym samym kolorze. Jest grubo. Jest grubo. Ostatnia wada na dziś to jedynka. Słuchajcie, wbijanie jej teraz jest spoko, nie? Ale uwierzcie mi, że na przykład inne biegi wchodzą sobie ładnie, a jedynka ma problemy. Nawet on to wam to zainsynuuje. O właśnie! O, o, o! Słuchajcie, ten samochód ma sześć tysięcy osiemset przebiegu, czyli niewiele. A takie problemy z jedynką to głupota jest. Już nie zdarza mi się sytuacja, że nie mogłem wbić po prostu jedynki. A to powinna być czysta przyjemność, tak? To powinno tak się wbijać, tak o, dwa paluszki powinno być tak o. A tu chłopie, dwoma paluszkami to, to nie wiem, chyba możesz po dupie się podrapać, ale na pewno nie zredukować bieg, nie? Bo naprawdę trzeba, trzeba włożyć tu siły, żeby te biegi zmieniać i jeżeli, pod, jeżeli chodzi o skrzynię, to kurde, no serio się zawiodłem. Serio, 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 kochani, się zawiodłem, no serio. <laughs> Tym się nie da normalnie jeździć, słuchajcie, nie? To jest taki szatan, że się w pale nie mieści. Przód to tak podskakuje do góry, jak chcemy dać naprawdę mocno w gaz, nie? Serio. Jest pod tym kątem naprawdę mocno. Niezrównoważonym samochodem z lekkimi objawami A D H D i Parkinsona przy okazji. Myję kamery od Kamila. Wyjdźmy na chwilę na zewnątrz, coś wam powiem. Zobaczcie. Nie wytrzymałem, głodny byłem. Burgersa zamówiłem na szybkości. Nasza Honda, piękna, śliczna, ładna, jakby zapomniał jak wygląda Go Go Power Rangers. Niebieski Ranger projektował. E, usiądźmy jeszcze raz z tyłu, bo tam wygodnie jest. Opa. E, korzystając z okazji, że jestem z tyłu, to coś sprawdzę, czekajcie. Byku ci powiem, że wystarczająco dużo miejsca. <laughs> Pozycja idealna. <laughs> Jest sztos. Honda Civic Type-R G T. W mojej ocenie siedem i pół na dziesięć, niech tak będzie, bo nie lubię ośki, ale sama przyjemność z jazdy, gdzie wiecie, te opony uślizgują się z przodu jeden, dwa, trzy, cztery, tu, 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 trochę mniej. Naprawdę mega fajna zabawa, bo nie boisz się, że cię uśliźnie, że dupa ci poleci, ten samochód po prostu, wiesz, skręcasz w lewo, a on mieli, to ty <laughs> skręcasz w prawo, to wszystko tyle, nie? Bardzo łatwe do utrzymania, fajna zabawka. W ogóle zobaczcie, fotele z tyłu są karbonowe od tylca.
Więc jest fajno. To co? Ja zamówiłem burgera, bo jestem głodny. Zobaczcie, jakie ładne tam misie teletubbisie. <laughs> Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Tak na koniec tylko dla moich widzów powiem, że dzisiaj jestem chory, zmęczony, wykończony. Żeby nagrać ten odcinek, musiałem zebrać sobie wszystkie możliwe resztki sił, jakie miałem, żeby wsiąść. Zadzwonię do Kamila, Kamil tam o. I żeby nagrać ten odcinek. <clears throat> Mam nadzieję, że wam się podobał i że moja praca zostanie tam w jakiś sposób doceniona. Czyli łapkę w górę, Diamendo! <laughs> Dobra. <laughs> Życzę wam miłego popołudnia, bo ten film będzie po południu, więc miłego popołudnia. No, trzymajcie się. Honda.